To nie było tych drzew, wszystko były uprawne pola. Także niebo było tak czyściutkie i widoczne, że każdą codziennie żeśmy oglądali. Leci, leci, poleciała, wybuchła gdzieś tam i żeśmy się przyzwyczaili. A to, i, bo to młodzi ludzie byli, tacy jak wy, po dwadzieścia, po, po dwadzieścia lat, po, do trzydziestu, tak. Wszystko ludzie byli młodzi, tacy, że y, zaangażowani z sercem. I obserwowali, jak tylko widzieli, zauważyli, że ona upadła, od razu się zorganizowali. Ona, ta rakieta upadła szczęśliwie tak, że Niemcy nie mogli się tu dostać, bo tu o, wszędzie obok bajora są.
Od, odkręcić to jest pięć kilometrów. Tak. No.
I, i, a w ten czas wiosną wszędzie trzęsawiska były, woda wysoka, podobno i ten. I oni się tu nie mogli w ogóle dostać do tego miejsca.
No. No i...
Na brzeg zejdziemy sam, bo tam już urosły ogromne drzewa.
Tak, tak, tak. Mm.
A,
A bobry dokonały jeszcze.
a bo by dokonały swojej roboty.
No. I to są tak zwane burzyska. To...
Czyli ta rakieta wbiła się tutaj w ten brzeg
Ona, ona się wbiła tak ze sześć metrów od brzegu. Tu woda płynęła, o tu.
No to trzeba poprawkę wziąć, że tutaj było dużo wody.
Tak, bo, bo to jest naniesione dopiero teraz, jakieś dwadzieścia trzydzieści lat. Tak.
i oni ją najpierw tu zamaskowali, tak?
Tak, jak moi, najpierw moi sami sąsiedzi z tym jednym partyzantem Miłkowskim, co pan Marian w książce pisze. I oni wrócili do domu, i, bo <laughs> partyzanci byli w górkach. Nie było rowerów, nie było koni, nie było taka prosto, że telefon i już chodź, jesteśmy. Ktoś musiał koniem czy czymś zajechać tam, powiadomić, no nie mam pojęcia, w jaki nawet to sposób było. No. I dopiero jak oni przyjechali, jeszcze raz wieczorkiem przyszli tu wszyscy całą ferajną, większą grupą, partyzanci i sąsiedzi znowu. To mój tata to brał udział tam zawsze chętnie i a zresztą sąsiedzi też, to byli patrioci wszystko. Ogromni patrioci byli.
Całym dysponentem partyzantów tu na tym terenie był Czarny, czyli Jakubski.
Tak. Czarny, tak.
Jest, nie wiem, czy dobrze pamiętam, wzmianka o tym, że Czarny kamerował wtedy, tak?
Tak, i to jeżeli ten film się odnalazł, to tylko Czarny mógł to zrobić, nikt inny.
Yy, Jakubski, tak. Mhm. Jakubski, tak. To nikt inny tak nie mógł zrobić. Ta rakieta jak tam spadła do Bugu, z taką wielką siłą, na wszystkich tych nitach od razu się, wszystko rozleciało się. Co, co założyli łańcuchy, to im urwało się kawałek, pięć metrów, potem znów pięć metrów, a ten sam czub, głowica została w wodzie.
Ta rakieta została potem przewieziona do stodoły, tak? W...
Ta rakieta z nad Bugu przewieziona do stodoły i tam w stodole ją rozbierano.
I tak samo ja tutaj też robiłem zdjęcia. O. I to widać, tutaj o te belki są inne, a tamte, o, prawda? To widać, o, tamte już sztukowane, pod, podpierane, a te macie nowe, nie? Czyli tamta część to była, to jest oryginalna, stara część, a tutaj to
Kocjan ze swoim pomocnikiem Baciurskim obejrzeli, obfotografowali, wybrali, co się nadaje na w, w przewiezienie do Warszawy i oficjalnie jako transport ziemniaków, znaczy samochód <laughs> załadowany ziemniakami pod spodem, przyjechało to do Warszawy i w Warszawie zrobiono z silnika V dwa i z, powiedzmy, z rozmaitych detali dopiero pomiary, rysunki w, i powstał meldunek.
W nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na polach podtarnowskiej wsi Wałruda wylądował aliancki samolot. W ramach akcji Most Trzeci, bo o niej mowa, do Londynu zostały przerzucone bezcenne materiały dotyczące niemieckiej tajnej broni.